Hej, dzisiaj czeka na nas taki miks. Mm, jak tu widać, właśnie są i za dwa złote, i za pięć y, są zdrapeczki. Mm, no, za chwilę zobaczymy jakie. Zapraszam Was do oglądania. Zaczniemy od zdrapki Super siedem z numerem pięćdziesiąt cztery. Super siódemki mam dwie. Szukamy oczywiście siódemek. I niech się pojawią. Mamy tak piątkę, czwórkę, trójkę, szóstkę, no dajcie siódemkę, dziewiątka, dwójka i ósemka. No niestety tutaj siódemki na pewno nie znajdziemy już. No to kolejna z numerem pięćdziesiąt dwa. I tak samo szukamy siódemek. Dalej ósemkę, czyli blisko, piątka, szóstka, czwórka, trójeczka, dwójeczka i dziewiątka. Już myślałam, że jedyneczka. I czas już na te za piątaka. I love Neon Cash z numerem czternastym. Lubię tą zdrapkę. Będziemy szukać pliku albo naszych liczb. A nasze liczby jakie są? O, jedynka. Może mam minimalnie przybliżę. Jedynka, dwójka, o. Lotto liczy sobie, a my liczymy na wygrane. Dziewiątka i trzydziestka trójka. No i oczywiście właśnie plik. A najlepiej pliki. Mamy tak, dziewiętnastkę, trzydzieści dwa, czyli blisko. Tu coś małego, ale siódemka. Jest plik, no ta zdrapka jest bardzo fajna. Fajnie, mamy pliczek. O, i kolejny plik. No mówię, pliki, najlepiej pliki. Proszę, jak się sypią. <laughs> No pięknie, miło zobaczyć takie tutaj. I chyba mamy, nie, trójeczka to nie. O, trzeci plik. No kochani, piękna zdrapeczka tutaj się ukazuje.
Czwórki nie szukamy. dwadzieścia dziewięć i uwaga, ostatnia tutaj szansa na coś. trzydzieści jeden, czyli nie, ale no jest i tak pięknie. Mamy trzy pliki, choćby były warte pięć złotych, to już byśmy mieli piętnaście. A ile są warte? Piąteczka za ten, za ten też piąteczka, no i za ten też piąteczka, czyli mamy piętnaście złotych tutaj na tej zdrapce. No bardzo ładnie. Świetnie. Aż miło. No to okej. To co, lawendowe dziewięć z numerem czterdzieści sześć. Oczywiście szukamy dziewiątki. Albo najlepiej właśnie dziewiątek. Dwa. No, wtedy szukaliśmy siódemki, to nie było. To teraz jest. No ale okej. Kolejna siódemka. Cztery. Tu mamy pięć, cztery, trzy, osiem, pięć i dwa. Za chwilkę wrócę. Już jestem. Musiałam coś sprawdzić. E, mamy już kolejną z numerem dwadzieścia jeden, więc będziemy szukać liczb i oczywiście symbolu także. Szukamy tak jedynki, siedemnastki, ósemki i dwudziestki szóstki. Przybliżenie się przyda. I patrzymy, co my mamy. trzydzieści pięć, dziewiątkę, dwadzieścia pięć, trzynaście, trzy, trzydzieści jeden, szesnaście, było blisko, dwadzieścia osiem, osiemnaście, też było blisko i uwaga, dwanaście, no to nie udało się niestety. I czas już na kolejną, ostatnią ekstra pensję z numerem dwadzieścia. No i tutaj liczymy na dwa napisy ekstra pensja oczywiście, ale także na te nasze liczby, a są nimi siedemnaście, dwadzieścia sześć, dwa i dwadzieścia osiem. No to niech tutaj się coś jeszcze znajdzie. O, jest dwadzieścia osiem, pięknie. No to dzisiaj ładnie. dwadzieścia osiem, tu mamy jeden, trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem, szesnaście, siódemka. O, napis ekstra pensja po raz pierwszy, dwadzieścia jeden, trzy i uwaga, ostatnie to mamy co? trzydzieści trzy, ale cieszy nas to, że mamy wygraną pod dwadzieścia osiem. Piątak, ale jest. No to bardzo fajnie. Kochani, zapraszam Was do podsumowania. Takie podsumowanie pasuje, ponieważ wkład w dzisiejszy odcinek to było dwadzieścia cztery złote. E, udało nam się tutaj I Love Neon Cash uzyskać piętnaście złotych dzięki właśnie, e, tym plikom. A pięć złotych mamy w zdrapce Ekstra Pensja, co nam daje właśnie dwadzieścia złotych, czyli ta, e, czwórka gdzieś tam jest na minusie, ale mm, myślę, że to nie ma tutaj takiego wielkiego minusu, żeby właśnie, y, się przez to jakoś tam załamać, co nie? No, trzeba się cieszyć, bo są te pliczki fajne. Y, mam nadzieję, że się Wam miło oglądało. Jeżeli tak, to możecie o tym napisać. Za wszystkie komentarze Wam bardzo dziękuję. Lubię je czytać. Mm, niekiedy tam od razu Wam nie odpiszę, bo wiadomo jak to jest. Odpisuję, kiedy znajdę chwilę. Ale dziękuję, że jesteście i piszecie. Nowe osoby oczywiście zachęcam do tego, żeby tutaj zostawić subika, no bo będzie jeszcze więcej odcinków i kto wie, co tam wydrapiemy. Może kiedyś znajdziemy dwa napisy ekstra pensja. Fajnie by było. No to na dzisiaj tyle. Dzięki, pa!